Zgłosił się do mnie klient i powiedział, że samochód mu się znudził. Znudził mu się, nie mógł na niego patrzeć. Wziął siekierę i go porąbał. Po prostu wziął, nie chce mieć tego auta, porąbał samochód. No ale doszedł do siebie, przespał się z tym, wstaje rano i mówi, że jednak mu się ten samochód podoba. Natomiast ma problem, bo jest porąbany, zepsuty i nie wie, co ma zrobić. Między innymi jest porąbany sterownik silnika i trzeba go naprawić. Ten sterownik wygląda tak. Bierzemy się do pracy. Będziemy przywracać do życia sterownik silnika od Renault Clio chyba czwartej generacji RS. Oryginalny sterownik dostał poważny strzał, tak mocno, że aż obudowa, ale też płyta sterownika jest pęknięta, uszkodzona. No nie ma tutaj czego ratować. Musielibyśmy to odbudować praktycznie od początku. Sklonujemy zawartość oryginalnego sterownika do nowego o tych samych numerach. Można odczytać zawartość procesora w programie i za pomocą sprzętu do odczytu takich sterowników, na przykład Autotuner, Flex lub pochodne. Ja akurat nie korzystam z Flexa. Przeprowadzę wylutowanie procesora z oryginału do dawcy. Jeszcze rzut oka na opis sterownika. Jest to EMS3155 od Continentala. Przechodzę do otwarcia oryginału i zobaczę, co tam się w środku dzieje. Sterownik mamy na wierzchu. Jak widać, nie wygląda to dobrze. Sterownik ma całą uszkodzoną, pękniętą płytę. Natomiast procesor jest w dość dobrym stanie. Przystępuję do demontażu samej płyty z obudowy sterownika. Oddzieliłem sobie płytę od obudowy i będziemy zaczynać przeszczep. Wylutowywanie takich układów zawsze wiąże się z pewnym ryzykiem. Trzeba w dość rozsądny sposób posługiwać się lutownicą, a raczej hoterem. Nie można układu przegrzać. No i wymaga to przede wszystkim techniki doświadczenia. Można też to ryzyko troszkę zminimalizować poprzez uniknięcie tak zwanego szoku termicznego. Tak się dzieje w przypadku, gdy No cała płytka ma powiedzmy temperaturę otoczenia, czyli załóżmy 20 kilka stopni, a procesor ma 350. Mniej więcej z taką temperaturą 350-380 ja takie układy wylutowuję. Żeby uniknąć takiego szoku, ja używam podgrzewacza. Wygląda to w ten sposób. Tu akurat mam inny sterownik, nad którym też pracuję. Podgrzewacz, którego ja używam, to jest Thermaltronics THT-300. Jest półautomatycznym, nazwijmy to, podgrzewaczem. To znaczy wymaga podpiętych sensorów temperatury do działania. Ma trzy tryby pracy i w zależności od trybu mamy różną kontrolę temperatury. Trybem, którego ja przeważnie używam, jest to tryb kontroli temperatury przez sensor, no przez jeden z sensorów. Tu akurat jest to opisane jako sensor B. I podgrzewacz dąży do uzyskania zadanej temperatury właśnie na tym sensorze. Czyli jeśli ustawiamy sobie tutaj 100 stopni, 150, to tak reguluje wewnętrzną grzałką, aby te 150 zadane uzyskać. Montuję sensor B za pomocą taśmy kaptonowej i sensor C, który będzie służyć do kontroli temperatury. Włączam podgrzewacz, wybieram opcję numer 1, gdzie kontroluję temperaturę za pomocą, gdzie sensor B służy do kontrolowania temperatury i przechodzę do ustawienia temperatury. Tutaj mamy aż 198 stopni, to jest dużo. Natomiast tutaj nie ma to większego znaczenia, bo płytka nie musi przeżyć. Chociaż lepiej, żeby tą temperaturę zmniejszyć, tym bardziej, że procesor powinien łatwo zejść. Zrobię sobie na przykład 160 stopni. Mogę zmienić sobie widoki na wyświetlaczu. Wówczas będę widział temperatury sensora B i C. Mogę zmienić sobie na temperaturę pierwszą, czyli jest to sensor B, 80 stopni. Widzimy, że tutaj jest literka B i temperatura druga i w tym momencie jest to 52 stopnie. W tym widoku widzimy podgląd na obie temperatury Temperatura C 62 stopnie, temperatura B 98 stopni. Mamy jeszcze aktualną temperaturę wewnętrznego sensora, jest to aż 390 stopni. Jest to sensor D. Na sensorze B mamy 130 stopni w tej chwili. Ja sobie przygotuję hot aira. Zacznę od 350 stopni, przepływ 40. Nakładam flux na część z nóżkami procesora, aby lepiej rozłożyć na nich ciepło. Przechodzę do podgrzewania procesora. Kontrola temperatury na podgrzewaczu ma też tę zaletę, że na bieżąco widać, jaka jest temperatura wokół procesora, co pozwala w odpowiednim momencie zacząć podnosić układ. Jak jest już blisko stopnia topnienia cyny, no to możemy działać. Tu akurat mamy 260, w zależności od tego, jak pracuję hoterem, ale delikatnie sprawdzę sobie, czy układ chce się podnosić. Zwiększę sobie temperaturę do 380 stopni. Dobra, układ się poddaje. Mam go w górze i odkładam w bezpieczne miejsce. Podobną operację przeprowadzam na dawcy. Montuję płytkę sterownika dawcy. Podobnie montuję sensory, ale teraz troszkę sobie oddalę sensor C i sensor B, aby nie reagował mi w ten sposób na szybką zmianę temperatury. I ustawię sobie temperaturę 120 stopni.
Temperatura zadana, przełączam sobie widok temperatury i czekam na rozgrzanie. W międzyczasie przejdę sobie na widok z mikroskopu i zobaczę, w jakim stanie ten układ zszedł. Dobra, tu jest wszystko w porządku, wszystkie nóżki są na miejscu. Nic złego się nie wydarzyło podczas ściągania układu i każda strona wygląda ok. Na podgrzewaczu mam 108 stopni, a raczej na płytce sterownika, bo na podgrzewaczu jest o wiele więcej. Zaczynam od 350 stopni. Staram się równomiernie ogrzewać procesor. Dobra, przechodzę na 380. Na sensorze B mam 180 stopni. Dobra, mamy go. Odkładam go sobie troszkę dalej, żeby mi się czasami nie pomyliło. Korzystając z temperatury płytki, oczyszczę sobie punkty na sterowniku. Wyłączam podgrzewacz, czekam, aż płytka ostygnie, oczyszczam ją i zabieram się do lutowania procesora. Zaczynam sobie od nałożenia fluksu.
Dobra. Wkładam sobie procesor na pozycję. Na razie ustawię sobie tylko cztery nóżki dolne i górne. Zalutuję je tak, żeby procesor przyjął odpowiednią pozycję, a potem zajmę się resztą. To jest w porządku. Użyję sobie przez kilka sekund hot aira po to, żeby troszkę rozpuścić ten fluks. Dobra, myślę, że pozycja procesora jest w tej chwili w porządku. Dobra, jedna nóżka jest, druga także. Ponownie zmieniam sobie grot na tak zwaną, to się chyba szpatułka nazywa. On ma taki podłużny kształt. On mi się dobrze sprawdza przy właśnie takich podłużnych lutowaniach i bardzo fajnie, równomiernie lutuje nóżki.
Procesor ładnie siedzi. Oczyszczę sobie teraz układ z tego fluksu, który się wylał spod procesora. Użyję hotera, żeby resztka izopropanolu wyparowała. I robię jeszcze ostatnią inspekcję pod mikroskopem. Oglądam dokładnie każdą nóżkę pod kątem spoiny lutowniczej i braku zwarcia. Odwrócę sobie tą płytkę, żeby te spoiny widzieć pod lepszym kątem. Robotę mamy wykonaną w zasadzie, jeśli chodzi o lutowanie. W tym sterowniku nie ma żadnej innej logiki, która powinna być przełożona. Wszystkie dane odnośnie mapy, immobilizera i ustawień konfiguracji auta znajdują się w tym procesorze. Mamy to przełożone, sprawdzone. Niestety nie jestem w stanie w tej chwili sprawdzić tego na samochodzie, bo auto jest jeszcze w trakcie naprawy. W związku z czym składam to do oryginalnej obudowy i czekam na informację od klienta, jak to będzie funkcjonować.
Wadą takiej metody jest potrzeba otwarcia sterownika silnika, tym samym zerwanie oryginalnego silikonu nałożonego w fabryce. W przypadku tego rodzaju obudowy, która jest nieskręcana z zewnątrz, tylko zaginana, może to powodować jego nieszczelność. W związku z czym mnie jeszcze czeka oczyszczenie tego fabrycznego silikonu i nałożenie nowego. Jeśli dotrwaliście do końca tego filmu, bardzo dziękuję za jego obejrzenie i pozdrawiam serdecznie.